Hello. I want to play a game.
Co to znowu za pokraki? Wyglądają jak wieszaki. Wyszły z szafy bez pomocy. Kiedy wyszły? O północy. Powiedzcie, kochani, czy może być lepszy wierszyk, w tym przypadku autorstwa pani Doroty Gellner, aby wprowadzić Was do kolejnej wideorecenzji gry Potwory do szafy autorstwa Autoa Bauzy? Raczej nie, gdyż gra od wydawnictwa Granna będzie osadzona w świecie potworów, które my jako ich pogromcy, a raczej nasze najmłodsze pociechy, bo to jest gra skierowana dla dzieci od trzech do ośmiu lat, będą miały za zadanie zmierzyć się z takimi właśnie marami i koszmarkami, by pomóc dzieciom zasnąć w swoich łóżeczkach. Z takich jeszcze informacji technicznych. Gra jest, tak jak wspomniałem, dla dzieci od trzech do ośmiu lat. Ilość naszych pociech, która może grać jednorazowo, wynosi od jednego do sześciu, a rozgrywka nie powinna potrwać dłużej niż dziesięć minut. Bardzo barwne będą ilustracje w tej grze, więc warto pochwalić tutaj kreskę pana Macieja Szymanowicza, który wykonał właśnie ilustrację do tej gry. Co mieści się w pudełku? A może jeszcze zanim o tym wspomnę, warto wspomnieć o samym pudełku, które jest dość solidne, nieduże i dość takie <laughs> wesołe, jak sami zauważycie. Ale co jest jeszcze kluczowego? Pozwólcie, że pokażę Wam wnętrze, gdyż tutaj znajduje się taki wizerunek szafy, która będzie odgrywała bardzo kluczową rolę w naszej dalszej rozgrywce, do czego zaraz oczywiście dojdziemy. Jak sami zauważycie, jest bardzo dobrze przygotowana. Oprócz garderoby znajdującej się wewnątrz i różnych jej elementów, są również sprytnie poukrywane wesołe i dość ciekawe wizerunki potworów. Taka aluzja, wybaczcie stan techniczny tego pudełka i tej szafy, gdyż często tę grę wyciągam do, i, i, do, dla swojej córeczki i często w nią po prostu gramy i stąd taki stan. Nie chowamy. Okładkę możemy gdzieś położyć na bok, bo nie będzie potrzebna, ale tej części nie chowamy, gdyż będzie brała bardzo kluczową, odgrywała bardzo kluczową rolę w późniejszej rozgrywce. Ale wracając. Potwory do szafy to gra kooperacyjna. Co to oznacza? Znaczy to, że gracze, którzy będą uczestniczyć w, rozgryw- w rozgrywce, nie będą między sobą rywalizować, tylko będą musieli połączyć swoje siły, aby pokonać potwory, które będą straszyły naszych tutaj bohaterów na tych kartach. Więc albo będziemy wspólnie wygrywać, albo będziemy wspólnie przegrywać.
Co z zawartością pudełka? Oprócz wizerunku szafy mamy także dwadzieścia kart potworów. Na rewersie kryją się takie wizerunki chłopczyków i dziewczynek, którzy, którzy lekko wystraszeni leżą w swoich łóżeczkach. A na awersie takież oto wesołe potworki, które będą im to uniemożliwiać. Jak widzicie, wizerunki są bardzo wesołe, bardzo sympatyczne. Naprawdę autor ilustracji świetnie wykonał swoją robotę, gdyż prace i te potworki są no, miłe dla oka. Naprawdę miło się je ogląda i, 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 i ciekawie się je tutaj e, prezentuje. Co jeszcze mamy w, pod, w pudełku? Trzy kafelki e, potwora Zębogona. Tutaj tak jeszcze pokażę, że na dwóch stronach są dwa różne tła. To będzie mieć znaczenie w późniejszej rozgrywce. Mamy także dziesięć żetonów zabawek o różnym tutaj temacie, tematyce i dwa bardzo ważne żetony łowców doskonałych. Co poszczególne rzeczy oznaczają, za chwileczkę do tego dojdę, ale teraz jak przygotowujemy gry. Na początku musimy oczywiście potasować karty potworów i ułożyć je na stosie. Na wierzchu zawsze ma być widoczna ilustracja przedstawiająca dziecko w łóżku. Następnie bierzemy żetony zabawek, mieszamy je razem z tymi dwoma żetonami łowców doskonałych. Nie będą już tak tasować ciężko żetony, więc lepiej będzie, jeśli je po prostu wymieszamy. I układamy je obrazkiem do dołu dookoła stosu potworów. W ten oto sposób. Część, trzy części potwora Zębogona niebieską stroną do góry, tak aby przedstawiały obrazek potwora w ten sposób, nie żadne jakieś takie dziwne kombinacje, tylko właśnie tak, aby przedstawiały jego wizerunek, ustawiamy gdzieś obok planszy. I pudełko z otwartą szafą umieścić, umiesz-, umieszczamy oczywiście też gdzieś obok. I pierwsze co robimy przed rozpoczęciem rozgrywki, to odsłaniamy wierzchnią kartę potwora i układamy ją odkrytą powyżej lub obok łóżka. Ważne jest też, abyśmy przygotowali sobie miejsce na cztery możliwe, cztery karty, które możliwe, że będą się pojawiać w trakcie rozgrywki. Tę dla wygody prezentacji zamiast u góry położę na boku, bo jest oczywiście taka e, możliwość.
Jak wygląda przebieg gry? E, nic prostszego już zaraz wyjaśnię, ale zanim to zrobię, przesunę ten, to pudełko nieco niżej, żeby nie przeszkadzało nam w prezentacji. Otóż e, grę rozpoczyna gracz, który najmniej boi się potworów i poruszamy się w kolejności zgodnej z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Gracze wspólnie, tylko że oczywiście każdy w swojej kolejności, starają się znaleźć zabawkę, która przestraszy potwory gromadzące się wokół łóżka. Na samym początku jest tylko jeden, ale w trakcie gry może ich pojawiać się coraz więcej. Co ważne, każdy potwór boi się tylko jednej zabawki. E, której? No jak łatwo się domyślić, tej, która znajduje się w, w lewym dolnym rogu e, na wizerunku karcie. Każda, każdy potwór ma inną zabawkę i mają oczywiście tylko jedną, jak sami tutaj widzicie. W swoim ruchu każdy gracz będzie odsłaniał dowolny żeton zabawki, które znajdują się wokół łóżka. I w zależności od tego, jaki żeton zostanie odkryty, wydarzy się jedna z trzech rzeczy. Pierwsza. Jeśli zabawka jest taka sama jak ta, która znajduje się na karcie jednego z odkrytych potworów, postaramy się znaleźć szybko piłkę. Jak na złość chyba będzie... O, proszę bardzo. Gracz mówi szybko: uciekaj do szafy, potworze! I umieszcza kartę właściwego tutaj potwora e, z, z tego okręgu w szafie wewnątrz pudełka. Gdy taka sytuacja nastąpi, gracz zostanie schowany do, do szafy, automatycznie e, wykładamy na tych kolejnego potwora i układamy go gdzieś w tych jakby czterech sektorach wokół łóżka. E, żeton zabawki oczywiście, który został wykorzystany na potrzebę wygonienia tamtego potwora do łóżka, ponownie wraca do, wraca do okręgu. Jest to gra pamięciowa, e, więc warto jest uczulić swoje pociechy na to, żeby zapamiętywały od razu, gdzie dane symbole, które będziemy odkrywać, będą leżały na stole, by łatwiej w trakcie gry móc przeganiać kolejne potwory. Druga rzecz. Jeśli zabawka nie przestraszy żadnego z potworów, czyli nie ma jej na żadnej z odkrytych kart potworów, e, przykład, tutaj ten, ten miś potrzebuje, ten potwór potrzebuje misia, więc my na przykład otwieramy piłkę, to odwracamy na drugą stronę jedną z części tego zębogona. Poczynając od dołu, choć w rozgrywce jak nam się to zapomni, to nic wielkiego się nie stanie, jak zaczniemy nawet od góry.
I jeśli, bardzo ważna rzecz, oczywiście zasłaniamy, kolejny gracz e, przejmuje możliwość jakby wystraszenia tego potwora i wygonienia go do szafy. Jeśli następny gracz również nie znajdzie misia, odsłaniamy ponownie na drugą stronę zębogona. Kolejna szansa. Klocki, czyli trzeciemu graczowi też się to nie uznało, nie udało. Odsłaniamy na drugą stronę trzecią część zębogona, zębogona i tutaj jest bardzo ważna rzecz. Jeśli taka sytuacja się wydarzy, to automatycznie koło łóżka pojawia się kolejny potwór i odkładamy go oczywiście awersem, czyli stroną, gdzie się jego wizerunek znajduje, w jednym z wolnych czterech miejsc na stole. Żeton zabawki oczywiście ponownie odwracamy rysunkiem do dołu i runda gracza, który się, e, który nie trafił, dobiega końca i cały czas zatacza to kółko zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek. Ważna rzecz, jeśli nadal będziemy zgadywać i nadal nie będziemy odgadywać i odnajdywać zabawek, które potrzebują poszczególne potwory tutaj wyłożone i, z, i zębogon cały czas się będzie odwracał e, ponownie na stronę z jednolitym kolorem i pojawi się kolejny i kolejny potwór, to w tym wariancie kooperacyjnym przegrywamy grę. Wspólnie oczywiście, bo wspólnie nam się nie udało wygonić wszystkich potworów do szafy. Trzecia rzecz, która może się wydarzyć w, w trakcie odsłaniania kart żetonów, e, jest taka, że możemy zamiast zabawek odsłonić żeton, który nie jest zabawką, a jednym z dwóch pokazanych na początku filmiku żetonów łowców doskonałych. E, gdzieś tutaj kojarzę, jak odsłaniałem, że one były, e, tak, dla przypomnienia. Jeden jest, wygląda jak skarpetka, o, a drugi taki jakby pod prześcieradłem ukryty potwór. I teraz, jak widzicie, te tła są inne niż tła zabawek, są niebieskie. One, kiedy wystawiamy, kiedy pierwszy raz w trakcie rozgrywki je wyciągniemy, to one nie wywołują żadnego efektu. To jest bardzo ważna rzecz. Odkładamy wtedy oczywiście na miejsce, z którego je odłożyliśmy i gra toczy się dalej. Jeśli natomiast kolejny gracz ponownie odsłoni skarpetę bądź takiego potworka pod prześcieradłem, wydarzą się następujące rzeczy. Jeśli wyciągnie skarpetę, to ona nie, nie przestraszy żadnego potwora, który będzie się znajdował tutaj wokół łóżka, ale, no, ale, ale za to stworzy jedną taką podstawową rzecz. Otóż wywoła bałagan w sypialni. I gracz, który to wykona, odsłoni taką skarpetę, ma za, za zadanie odwrócić ją rysunkiem do dołu i zamienić miejscami z innym e, zasłoniętym żetonem zabawki. Oczywiście, jeśli e, to zrobimy, wszystko należy ponownie odwrócić wzorem do dołu i my Z racji, że nie trafiliśmy żadnej zabawki, również od, odwracamy żeton zębogona na drugą stronę. Jeśli natomiast odwrócimy żeton potwora ukrytego pod prześcieradłem, to automatycznie wszystkie części potwora zębogona, które są potrzebne do pojawienia się nowego potwora, odwracamy na drugą stronę. I nowy potwór ponownie automatycznie pojawia się wokół stołu. W jaki sposób możemy zakończyć grę? Jak wspomniałem wcześniej, no, możemy oczywiście przegrać wspólnie jako kooperacyjna drużyna w momencie, kiedy ponownie nie zgadniemy zabawek, które są potrzebne do wystraszenia potworów i pojawi się na stole czwarty taki potwór. Bardziej optymistyczną oczywiście wersją będzie to, jeśli nam jako grupie, jako drużynie uda się przegonić nie tylko te potwory, które będą się tutaj znajdować, ale wszystkie te z tego dużego dwudziestokartowego stosu. Jak to zrobimy? Tak jak wspomniałem, musimy oczywiście zapamiętywać, gdzie dany żeton się znajdywał. Jeśli znajdziemy zabawkę, która pasuje do jakiegokolwiek potwora, rzucamy na niego i mówimy: schowaj się do szafy potworze, albo uciekaj do szafy potworze. I automatycznie odkładamy żeton zabawki z powrotem na miejsce. Bardzo prosta rozgrywka, bardzo sympatyczna, ale jeszcze powiem o kilku wariantach nieco prostszych, które, nieco prostszym, który może być na, dla najmłodszych graczy i nieco trudniejszym, który już może być dla niezwykłych, starszych wyjadaczy i prawdziwych pogromców potworów. Nie chcąc rozgrywać wariantu kooperacyjnego, możemy skorzystać na przykład z, z, jakby z wariantu gry dla najmłodszych, jeśli dzieci mają w okolicach trzech czterech lat, czy tak jak moja córka, kiedy zaczęliśmy się w to bawić, miała niecałe trzy latka, to e, oczywiście ten wariant był wykorzystany. Czyli co robimy? Nie, nie bierzemy pod, pod uwagę w, te, w takiej rozgrywce tych żetonów zębonoga, przez co w trakcie gry nie będą się nam pojawiać kolejne potwory wokół łóżka. Zawsze będzie tylko jeden. I gramy y, razem jako kooperacyjna oczywiście grupa rodzic z dzieckiem do momentu, aż takiego potwora nie znajdziemy i nie wygonimy do szafy spać, by i nasza pociecha tutaj widniejąca po drugiej stronie, o, jest bębenek. Dajemy, najlepiej dać to dziecku, które z przyjemnością rzuci i przekaże taki bębenek potworkowi, żeby e, mógł on się nim bawić, a nie straszyć biedną, w tym przypadku biednego chłopczyka. I wyganiamy potworka oczywiście, uciekaj do szafy potworze, idź spać potworze, i wykładamy wtedy następną kartę.
Żeton zabawki odkładamy. Drugim wariantem, który według instrukcji nazywa się, o ile dobrze pamiętam, Pogromca Potworów, to wariant rywalizacyjny, w którym gracze wyjątkowo nie działają jako grupa, ale walczą o zdobycie tytułu Pogromcu Potworów. Zasady są praktycznie takie same jak w grze, w grze podstawowej, czyli wraca, wraca nam zębogon, ale jedna jest różnica. Po odesłaniu potwora do szafy gracza, który tego dokonał, zamiast do szafy kartę potwora kładziemy przed sobą. Czyli na przykład ja zgadłem tego tutaj takiego wesołego różowego elfa, mój przeciwnik czy moja, moja, moja córka zgadła, e, o, nawiasem mówiąc, ten sam potworek, to układamy te potwory przed sobą i na sam koniec gry, kiedy wszystkie karty potworów zostaną e, wykończone, liczymy, ile kto zdobył więcej i kto zdobył więcej takich wizerunków potworków i kto będzie miał więcej, ten oczywiście wygrywa. Jeszcze jest jeden wariant gry, nie pamiętam już tytułu, ale nie ma go opisanego w instrukcji, jest za to dostępny na stronie internetowej wydawnictwa Granna, gdzie odnajdziecie na pewno tę grę i tam będziecie mogli skorzystać jeszcze z jednego wariantu, który jest bardziej grupowy. Jak widzicie, niewielka gra, niewielkie pudełko, ale naprawdę masa, masa, masa miłej i bardzo fajnej zabawy, nie tylko dla naszych pociech, ale też dla nas jako rodziców, bo czas, który można spędzić w, w, z własnym dzieckiem przy takiej uroczej i sympatycznej grze, jest naprawdę bezcenny. Uwierzcie mi, e, mogę, mogę Was zapewnić, że wiele godzin łącznie spędziłem na zabawie z córeczką w tę grę, a jeszcze dodatkowo wymyślaliśmy mm, jakieś swoje własne warianty, co jeszcze dodatkowo wzmocniło radość użytkowania i grania w grę Potwory do szafy. Zachęcam, naprawdę polecam. E, znajdziecie ją na każdym portalu aukcyjnym. Warto na pewno skorzystać z takiej, z takiego urozmaicenia wśród tych wszystkich gier, które zapewne macie gdzieś w domu lub, lub dopiero zaczniecie je kompletować. Ja ze swojej strony polecam serdecznie. E, mam nadzieję, że i Wam ona przypadnie do gustu. A ze swojej strony dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie kolejnego filmiku i zapraszam na kolejne. Pozdrowienia. Cześć!